Tak zwana ustawa sankcyjna już podpisana przez głowę państwa polskiego, o czym mówią nowe przepisy. W wielkim skrócie, regulacja zakłada m.in. wprowadzenie embarga na import węgla, zakazuje też jego tranzytu przez Polskę. Ustawa sankcyjna zakazuje również stosowania, używania lub propagowania symboli lub nazw wspierających agresję Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Za naruszenie zakazu może grozić grzywna, kara ograniczenia wolności albo pozbawienie wolności do lat 2. Czyli czekamy teraz na nowe wieści, skąd będziemy kupować węgiel i o ile drożej. Sankcja ta również według mnie wpłynie bardzo negatywnie na prywatne firmy, czyli gospodarkę kraju. I teraz tak sobie pomyślałem, że rząd, nakładając sankcje na węgiel, przyczynia się do osłabienia Polski, czyli robi to, na czym zależy Rosji, no tak czy nie? Skoro jest to nasz wróg, to wiadomo, że źle nam życzy. A te życzenie spełnia właśnie Morawiecki. W związku z tym powinni sami się ukarać na podstawie wyżej wymienionych przepisów z tytułu wspierania Rosji. No to jest jakiś absurd. Dalej mamy zakaz propagowania symboli wspierających agresję Rosji pod groźbą nawet 2 lat więzienia, czyli wolność słowa w tym momencie w tym kraju przestała istnieć. Co innego, gdyby był stan wojenny, ale z tego co mi wiadomo, chyba jeszcze nie ma. A może ktoś tu myśli parę dni do przodu? Gdyby taki przepis istniał podczas pandemii i zabraniał negatywnie wypowiadać się o preparatach i całej tej ściemie, to podejrzewam, że dużo więcej osób miałoby teraz w swoim krwioobiegu substancje o nieznanych skutkach dalekosiężnych. Nie wiem, dlaczego wy ludzie nie protestujecie. Niektórzy z was płacą nawet o 2000 zł więcej raty kredytu. Inflacja zabrała wam jedną miesięczną pensję w skali roku. Ceny żarcia niektórych produktów nawet o kilkaset procent. Paliwo do góry, podatki do góry. Śpicie? Halo, może pora się obudzić. Kurwa, ludzie. A może konsekwencje tych preparatów? Bo jak dla mnie to nie jest racjonalne zachowanie. Dajecie jawne przyzwolenie na zniewolenie was i waszych dzieci. Raczej widzę zadowolenie na waszych twarzach. Może za dużo macie dopaminy? Nie wiem, o co tu chodzi, ludzie. Rząd posunął się już znowu o krok do przodu przy waszym milczeniu, przy przyzwoleniu, można powiedzieć. I pamiętajcie, że jak już raz coś w tym momencie oddacie, to nigdy wam już tego oni nie oddadzą z powrotem. Także wasza bierność przyniesie żniwo, o czym przekonacie się szybciej niż sądzicie. Tymczasem popijajcie piwko i wmawiajcie sobie, że dalej, że wy i tak nic nie możecie. W sumie to się zgodzę, co wy możecie. Żeby coś móc, trzeba być kimś.